Witam Was, moi kochani, jesteśmy tu na tym obiekcie, pewnie kojarzycie, to było wyrównywane przez nas zaprawą, w zasadzie betonem. Szalowaliśmy te boki, bo były bardzo nierówne te bloczki zalewowe. Zrobiliśmy kanalizację, mamy zrobioną izolację termiczną i przeciwwilgociową na zewnętrznych ścianach. Zrobiony jest już drenaż przez inną firmę i inna firma wykonywała też zasyp tutaj tego obiektu. Wykonywali zasyp, ubijali. My zrobiliśmy kanalizację plus odprowadzenia, bo tak jest w projekcie tutaj odprowadzenia, moi drodzy, na wodę deszczową, czyli rury spustowe będą wewnątrz budynku. Jest tych punktów tutaj pięć, a ogólnie dwadzieścia jeden punktów mamy pod, pod każdy, to co Wam zawsze tłumaczę, staram się robić pod każdy element, czyli umywalka, wanna, prysznic, ubikacja i bidet. Tak samo tu jest ubikacja, prysznic i umywalka. Pod każdy, gdzie będą ścianki działowe, docelowo staram się to jak najbliżej doprowadzać, żeby potem w tej podłodze tych rur gdzieś tam nie ciągnąć, bo każdą rurę trzeba gdzieś tam o, obrabiać tym styropianem, jest to kłopotliwe, więc staram się jak najbliżej tylko się da podjeżdżać, więc dlatego tych punktów jest tutaj tyle, ile jest. Robiąc jeszcze folię kubełkową, to pamiętajcie, żeby wypuścić sobie, tak jak myśmy mieli tutaj przygotowane, że ta folia była na murze, przyciśnięta deskami przy zasypie. Chłopaki, którzy zasypywali tutaj, nie muszą już zwracać na to uwagi, bo piasek, który zostanie na folii, zostanie wstrząśnięty na zewnątrz i nie ma tematu. Nie macie problemów, że za folią kubełkową potem między styropianem jest piasek gdzieś tam nawalony i też to jest niekorzystne. Dobra, tutaj jeszcze do takiego finalnego przegłaskania to Wam kiedyś pokazywałem, deska ścięta pod kątem czterdziestu pięciu stopni i taka graca, która umożliwia nam, żeby ten cały piasek, gdzie jakieś górki, nie górki, fajnie sobie tutaj wszystko zniwelować już tak na, na zicher, jak to się mówi, żeby to było, miało ręce i nogi, to czuć pod tą, pod tą gracą, żeby to <clears throat> ładnie wszystko wyprowadzić. To musimy przygotować. Jutro zalewamy. Na jutro mamy beton umówiony dwadzieścia sześć metrów sześciennych, więc trochę tego tutaj jest do zalania, ale też musicie pamiętać, że obiekt jest duży, więc, więc dlatego też tutaj tych, tego betonu idzie dość sporo. Zalewamy oczywiście z budbetem, przyjedzie Maciej z łatą wibracyjną. Jutro Wam też nagram tutaj, bo tu będzie co pokazywać. No i tyle. Sebastian zamiata wszystkie te teraz piasek z tych murków, żeby nie został. Przygotowujemy się tak na sto procent, żeby móc na spokojnie jutro przyjechać, kawę wypić i brać się za betonowanie. Także widzimy się, moi drodzy, jutro. Tu jeszcze dość istotna sprawa, o której muszę Wam powiedzieć. Jeżeli redukujecie, redukujcie jak najbliżej się da tylko przejście na fisto, bo to jest największy, największa średnica, jaką potrzebujecie w obiekcie, w domu. Natomiast tutaj ja staram się jak najwyżej podjeżdżać ze sto sześćdziesiątką Wszędzie, żeby te redukcje były przygotowane w ten sposób, jak się tylko da. sto sześćdziesiąt zredukowana. Tu akurat mam w tym miejscu na kolanku, bo y, po prostu było za płytko, żeby te kolanko mi tutaj ze sto sześćdziesiątki weszło. Czasami też tak się zdarza, ale wszędzie, gdzie tylko się da, <clears throat> redukujemy to wszystko tak jak macie w tym miejscu. Tutaj widzicie, sto sześćdziesiąt jest w tym miejscu, tak samo jest tutaj sto sześćdziesiąt, redukcja tylko i kolanko czterdzieści pięć stopni zrobione, więc jak najwyżej tylko potrafimy, zawsze to robimy, żeby nie było problemów w przyszłości gdzieś tam z zapchaniem się czegokolwiek, a na tym odcinku tutaj jak będzie jeszcze podłoga i tak dalej, i tak dalej, macie, macie po prostu możliwość przepchania tam, macie dojście na sto procent. Także dobra, moi drodzy, my tutaj sobie jeszcze mamy chwilkę roboty, ale w jednym odcinku nagram wam też jutro te betonowanie, więc, więc widzimy się jutro. Dobra, ekipa się zjeżdża, moi drodzy. Czekamy jeszcze na Macieja, porozstawiają się chłopaki i, i działamy z betonowaniem. Także wszystko zgodnie z planem. Umówieni na rano. Zawsze staram się brać beton na rano, żeby potem mieć czas na, na po prostu y, dopilnowanie tutaj tego wszystkiego. Y, no i tyle. Dobra, porozstawiają się, potem zrobimy jakąś relację z, może z zalewania, a najbardziej mi zależy na tym, żeby pokazać wam Macieja przy łacie, to, to już widzieliście, ale, ale nie zaszkodzi wam pokazać jeszcze raz. Dopijemy sobie kawę na spokojnie i, i działamy. Dobra, moi drodzy, tak to wygląda, czyli grabiami zawsze sobie gdzieś tam formujemy, potem żeby równo to było wyprowadzone tam, gdzie górka, to ściągnąć i w ten sposób Maciej już jest, także sam proces betonowania, nic ciekawego. No. Potem pokażę wam, jak chłop jedzie z łatą. Dobra, na bieżąco, moi drodzy, lejemy. Ja tutaj muszę już pomału myśleć o ściąganiu tego nadmiaru, co z łatą potem przeleci Maciej, to trzeba to po prostu wyrzucić na zewnątrz i przygłaskać, żeby nie było kolizji, jak będziemy robić, jak będziemy robić potem izolację tutaj poziomą, więc w ten sposób sobie to można ogarnąć hebelkiem czy, czy kielnią. Tutaj nie musicie jakoś specjalnie się starać z tym brzegiem, bo chodzi o to tylko, żeby po prostu te buły, które powstają podczas ściągania łatą, wyeliminować, żeby tego nie było. No i tak w koło troszeczkę tego tutaj jest do zrobienia, więc chłopaki tam jadą w ten sposób. Maciej leje, za chwilę go Sebastian zmieni, przejdzie na łatę, bo trzeba no, momentalnie to ściągać, bo na piasku szybko schnie, więc w ten sposób sobie to szykujemy tu. Każdy wie, co ma robić i, i o to chodzi.
Dobra, mamy chwilę przerwy, poczyściłem. Maciej jedzie z łatą, tak to wygląda, moi drodzy. Na spokojnie, widzicie, on bez żadnego ciśnienia, zawsze bez stresu. Jak z nim robimy betonowanie, to nigdy nie ma jakiegoś tam presji czasu. Chłopak zawsze sobie ustawi konsystencję odpowiednią. On tutaj w zasadzie rządzi, jeżeli chodzi o, o betonowanie. Natomiast ja tutaj zgarnąłem te wszystkie elementy z tej ściany, która będzie przeszkadzać. Reszty się potem pozbędziemy bez problemu. No i tutaj jakieś tam nierówności hebelkiem rozciągam w ten sposób. To, że będzie inna faktura tutaj, oczywiście nic w niczym nie przeszkadza. Ważne, żeby po prostu beton był ułożony i obczyszczony tutaj przy tych elementach, gdzie będziemy dawać izolację potem, więc tu jakby jest to najważniejsze. Dobra, zaciągrucha się ustawi, to możecie się popatrzeć sobie, jak Maciej ściąga łatą. Także w ten sposób to wygląda. Oczywiście beton B dwadzieścia pięć ze zbrojeniem rozproszonym wjechał tutaj na, na tak zwany chudak, chudy beton. Zawsze leję B dwadzieścia pięć, nie, nie bawię się w jakieś B piętnaście. Różnica w cenie jest tak minimalna, że po prostu to się nie kalkuluje. No i przykryjemy to folią, bo nie mamy tutaj jakby yy, zasilania wody, żeby, żeby to oblewać, podlewać, więc dlatego skoczy folia po całości. Zostawimy do momentu, aż przyjedziemy tutaj murować ściany nośne. W międzyczasie będziemy robić jeszcze płytę na Jastrzębiu. Yy, w tym czasie, kiedy tutaj będzie chudy beton wysychał, my zrobimy sobie płytę i wrócimy tutaj i zaczniemy robić już normalnie murowanie ścian nośnych. No i potem te konstrukcyjne sprawy to Wam też będę chciał pokazać, bo jest troszeczkę budynek skomplikowany tutaj, jeżeli chodzi o, o konstrukcję, betonowanie i tak dalej, i tak dalej. Jest kilka poziomów tutaj do ogarnięcia, więc to też Wam pokażę od podstaw. Trochę teriwy, trochę monolitu, także to taki miszmasz troszeczkę tutaj jest, ale, ale będzie, myślę, ciekawie. Dobra, moi drodzy, tak wygląda to zbrojenie rozproszone. Są to takie włókienka y, dodawane do, do betonu. Mam nadzieję, że to widzicie. Y, w ten sposób to tutaj, jak po-, popatrzymy, widać w tym betonie, że jest tego dość sporo, więc y, no dlatego, dlatego zawsze uważam, że to jest bardzo korzystne, bez pierdzielenia się z jakimiś siatkami, z czymkolwiek, które też kosztują niemałe pieniądze, a tutaj mamy temat załatwiony przy jednym betonowaniu i po temacie. Dobra, moi drodzy, naciągamy tą folię, żeby po prostu tą wilgoć w tym betonie zachować już od razu, żeby nie czekać też nie wiadomo ile. Jest to taka, widzicie, konsystencja E, folia fajnie się przyklei i cyrkulacja będzie się odbywać, także nie musicie tego polewać w tym wypadku. Można spokojnie to zostawić na kilka dni. Potem folię można ściągnąć i gwarantuję Wam, że pod spodem będzie cały czas wilgoć. Nie ma tutaj takiej możliwości, żeby jeździć, polewać. Tak wygląda to już na gotowo. Chłopaki się pozwijali, pojechali. Poczyszczone te skrajne elementy, gdzie będzie szła izolacja, czyli te mury wszystkie. No i nic, przykrywamy, zabezpieczamy i, i po temacie. Także tak to tu wyszło. Myślę, że piaskiem podociskamy, żeby jej nie rwało, bo jak wiatr przyjdzie, to, to po prostu ciężki temat. No i tutaj na łączeniach tej folii damy może pręty, tam są jeszcze zbrojeniowe, wrzucimy, czyli będzie takie minimalne gdzieś tam jakieś uszkodzenie tego betonu, ale biorę to na klatę z racji tego, że jest to po prostu mniejsze zło, e, aniżeli miałoby mi to zwiać tą folię i, i cały proces by poszedł na marne. Dobra, mamy to ogarnięte, moi drodzy. Kawałek folii brakło, ale wykorzystałem tam plandekę od inwestora, ale nie zniszczyłem, po prostu przykryli, przykryliśmy nią beton i tak zostawiamy w takiej formie. Jedyne uszkodzenia, jakie powstaną, to delikatne dołeczki tutaj po tych prętach, które żeśmy rzucili, żeby docisnąć tą folię. Zadzwonię do inwestora, jak jutro przyjedzie, żeby miejscami jeszcze punktowo gdzieś tam kubki piasku posypał. Już będzie twarde, więc będzie mógł spokojnie na to wejść, a zabezpieczy to przed tym, żeby gdzieś tam wiatr nie podwiewał i nie wysychało nam pod tą folią. Troszkę nerwów było, <laughs> powiem wam, żeby to ogarnąć, żeby nie zdeptać, ale jakoś się udało. Także tak to wygląda. Płyta zalana, stan zero zakończony. Tyle w temacie, moi drodzy. Miejcie się, do następnego.